Przemysław Kołpajew, dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy Między Słowami, a dziś w naszym studio gości wiceprezes Zarządu Fundacji Kultury Ekologicznej, pan Jarosław Bogulak. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry.
Panie prezesie, tydzień po tym, kiedy gościliśmy w naszym studio pana Jacka Jakubca, dziś pan nas odwiedza i wyjaśniamy dalej sytuację, dalej mówimy o sprawie Dworu Czarne. Jak sytuacja wygląda na chwilę obecną? No bo można powiedzieć, że w pewnym momencie było dość nieprzyjemnie, przynajmniej z tego, co opowiadał nam kustosz tego obiektu. Plany rozwiercenia zamków, plany według słów pana Jakubca eksmisji jego rodziny i przeniesienia do innego mieszkania. Jakie jest stanowisko Fundacji Kultury Ekologicznej w tej sprawie?
Rzeczywiście w tej chwili fundacja znajduje się w bardzo szczególnej sytuacji. Z jednej bowiem strony wdrażamy bardzo ambitny i uważamy ważny dla regionu plan. Jest on związany z utworzeniem, planujemy to już na wiosnę przyszłego roku, utworzenie Rycerskiego Parku Historycznego, o którym mam nadzieję też trochę w tej rozmowie z Panem opowiedzieć. Z drugiej zaś strony spotykamy się z niezrozumiałym dla nas oporem i rzucaniem nam kłód pod nogi przez trzech jeleniogórzan, którzy znają się osobiście. Z jednej strony, a z drugiej rzeczywiście pełnią ważne w Jeleniej Górze funkcje. Mowa tu jest o panu Jacku Jakubcu, byłym prezesie zarządu fundacji, o panu Wojciechu Kapałczyńskim, powiatowym konserwatorze zabytków oraz o prezydencie Jeleniej Góry, panu Zawile. Otóż chciałbym poinformować pana w tej rozmowie, że wszyscy trzej panowie pozostają pod zarzutami popełnienia przestępstw na szkodę Fundacji Kultury Ekologicznej i przeciwko tym osobom wpłynął do sądu akt oskarżenia 9 listopada.
Na czym miałyby polegać popełnione przestępstwa na szkodę fundacji?
Ponieważ to postępowanie karne jest niejawne, więc odsyłam tutaj pana do organów ścigania. Mogę ogólnie powiedzieć, że zarzuty te dotyczą m.in. publicznych wypowiedzi tych osób o Fundacji Kultury Ekologicznej i też osobiście o członkach zarządu tej fundacji.
Według słów pana Jacka Jakubca miało dojść wcześniej do sprzedaży Dworu Czarne przez Fundację Kultury Ekologicznej. Podobno pojawiły się ogłoszenia na portalach oferujących nieruchomości do sprzedania.
Z punktu widzenia tego zabytku, który wiem o tym jest bardzo ważny dla wielu jeleniogórzan, zresztą jest też licznie odwiedzany przez osoby spoza Jeleniej Góry, z całego kraju, a nawet świata, nie jest istotne to, kto jest jego właścicielem personalnie. Dla tego zabytku jest ważne to, aby miał gospodarza, który da gwarancję, że będzie realizowany cel publiczny określony w akcie darowizny dokonanej przez gminę na rzecz fundacji. Więc dla fundacji priorytetową sprawą jest to, aby ten cel był realizowany. Fundacja nie jest przywiązana do tego, żeby być właścicielem tego dworu. Jakkolwiek nie ukrywam tego, jest to bardzo cenny majątek i na pewno posiadanie go w swoich aktywach jest dla fundacji czymś ważnym. Natomiast ważniejszym jest to, aby był realizowany cel statutowy fundacji. Dlatego też w tej chwili działania zarządu ogniskują się w dwóch punktach. Jeden to rozwój fundacji. Chcemy po prostu zdecydowanie ruszyć do przodu, nie ugrzęznąć w tych sporach, które w tej chwili mają miejsce. Jakkolwiek oczywiście jest ważne, aby te spory rozwiązywać.
A dlaczego fundacja, kiedy parę lat po otrzymaniu darowizny przez miasto, chce pozbyć się tego obiektu? Nie jesteście w stanie sami utrzymać obiektu i zapewnić mu rozwoju, remontu?
Wyjaśniam. Rozważane były tutaj różne scenariusze. Proszę sobie uświadomić, że latem zeszłego roku sytuacja finansowa fundacji pod kierownictwem pana Jakubca była tak jednoznacznie zła, że komornik przystąpił do egzekucji długów fundacji z tego zabytku. Wówczas, o ile się dobrze orientuję, pies kulawą nogą nie interesował się tym, że zamek może być nabyty przez przypadkową osobę na licytacji, a więc potencjalnie za bezcen i w dodatku wolny byłby od tego warunku, którym jest związana fundacja, to znaczy realizowania celów publicznych na tym obiekcie. Więc jestem zdumiony tym, że wówczas nikt, dosłownie nikt nie interesował się sprawami fundacji ani tego zabytku. Natomiast dzisiaj, kiedy fundacja ogłasza to jako jedno z potencjalnych rozwiązań, wzbudza to takie emocje. Otóż na dzień dzisiejszy pragnę jednoznacznie zapewnić pana, że fundacja ostatecznie postanowiła pozostać właścicielem tego obiektu i wdrożyć plan, wdrożyć przedsięwzięcie Historycznego Parku Historycznego, Rycerskiego Parku Historycznego, przepraszam. Więc fundacja odstąpiła od zamiaru sprzedaży tego obiektu.
A skąd taka nagła zmiana planów? Mówił Pan wcześniej o złej kondycji finansowej, no i to tak mniej więcej wynikało z tego, że trzeba obiekt sprzedać, aby móc później jakieś ewentualne działania jeszcze prowadzić.
Nie, nie, nie. Zawsze to przy okazji pytań o sprzedaż zamku wyjaśnialiśmy, iż jest to jedna z opcji, mało tego, taka, która z punktu widzenia interesów fundacji była najmniej rozważana. Chociaż nie odżegnywaliśmy się od niej w ogóle, tak?
Dla nas najbardziej korzystne było to, aby fundacja mogła kontynuować swoją działalność na tym obiekcie. Na szczęście to się udało. Ale
Jest podobno inwestor.
jest partner, jest wielu partnerów. To przedsięwzięcie, które chcemy wdrożyć, wymaga zaangażowania wielu podmiotów. W tej chwili zawieramy bardzo ważne umowy, w tym z partnerami ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii. Zawieramy pierwsze porozumienia z bractwami rycerskimi z Polski, Czech i Niemiec. Zresztą chcemy, aby z parku korzystała nie tylko tutaj lokalna społeczność ze strony Polski, ale również Czech i Niemiec.
Panie prezesie, a ja mam kolejne pytanie o usunięciu pana Jacka Jakubca z funkcji kustosza obiektu. Funkcję kustosza nadawał wojewódzki konserwator zabytków, z tego co wiem, w latach 80. jeszcze.
Pan Jacek tutaj dezinformuje opinię publiczną. Mianowicie myli on dwie zupełnie różne od siebie role. Z jednej bowiem strony pan Jacek Jakubiec posiada honorowy tytuł społecznego opiekuna zabytków i tu apelowałbym do pana Jakubca, że ilekroć chce wystąpić w tej roli, używał precyzyjnie języka, ponieważ mówimy tutaj o godności przewidzianej w ustawie i wypadałoby używać tutaj określenia ustawowego, czyli aby się przedstawiał: jestem społecznym opiekunem zabytków, zabytków w ogóle. Otóż posiadanie tego honorowego tytułu nie pociąga za sobą żadnych praw ani obowiązków względem żadnego konkretnego zabytku, w tym w szczególności Zamku Czarne. Druga rola, jaką pan Jacek Jakubiec pełnił, to była rola zleceniobiorcy w zawartej cywilnoprawnej umowie, na mocy której pan Jacek Jakubiec zobowiązał się do wykonywania usług kustosza Dworu Czarne w zamian za wynagrodzenie w postaci prawa do korzystania z lokalu w zamku do własnych celów mieszkaniowych.
No właśnie, i tutaj wracamy do tego, o czym mówiliśmy na początku, czyli do próby eksmisji, przewiezienia mebli i przesiedlenia, można powiedzieć, rodziny pana Jacka Jakubca do innego lokalu.
Fundacja postanowiła względem pana Jakubca postąpić w sposób niestandardowy ze względu na jego dotychczasowe zasługi dla Fundacji i Dworu Czarne. Mianowicie po wypowiedzeniu panu Jakubcowi umów zarówno na kustoszowanie, jak i na najem lokalu, z chwilą upływu okresu wypowiedzenia zaproponowaliśmy panu Jakubcowi, zresztą jeszcze zanim ten okres upłynął, zaraz po wypowiedzeniu umów, objęcie funkcji prezesa honorowego fundacji. W tym celu fundacja dokonała stosownych zmian w statucie oraz zaproponowaliśmy panu Jakubcowi, jego małżonce dożywotnią rentę, tak skalkulowaną, by mogła zaspokajać potrzeby mieszkaniowe państwa Jakubców. Ponieważ państwo Jakubcowie z tej propozycji nie skorzystali, to z chwilą upływu okresu wypowiedzenia fundacja oddała państwu Jakubcom do używania lokal mieszkalny w Jeleniej Górze. Jest to lokal po kapitalnym remoncie. Osoby, które nam go wynajmują, znają osobiście pana Jakubca i są przekonane, że będzie zadowolony z tego mieszkania.
Ale z tego co wiem, to pan również zameldował się we Dworze Czarne.
Tak, dlatego że jest taki obowiązek, ponieważ mam zamiar przebywać we Dworze Czarnym w związku z trwającymi tam pracami remontowo-naprawczymi, mam obowiązek zameldować się.
I skoro mówimy o tych pracach remontowo-naprawczych, pan Jacek Jakubiec podczas naszej ostatniej rozmowy w ubiegłym tygodniu w studio mówił, że w związku z tym, że nie chciał opuścić dworu, zarząd fundacji doprowadził do tego, że został odcięty tam gaz, prąd między innymi. No i generalnie jest ciężko, aby żyć w tym mieszkaniu, które teraz zajmują i dzięki tylko przyjaciołom mogą tam funkcjonować. Jak pan się ustosunkuje do tego? Bo podczas naszej rozmowy, również w ubiegłym tygodniu, pan powiedział, że te działania są spowodowane pracami naprawczymi.
Pan Jacek niesłusznie chce zrobić z siebie cierpiętnika. Czy zdarzyło się panu kiedyś, że wynajmujący wypowiedział panu lokal i jednocześnie zaproponował nowy bezpłatnie?
Nie zdarzyło mi się, ale nie o mnie rozmawiamy.
Tak, tak. Więc nie uważam, żeby pan Jacek zasługiwał na szczególne traktowanie, ponieważ jednak wiemy, że istnieje pewne środowisko osób, które uważa odmiennie. Postępujemy niestandardowo z panem Jakubcem.
Mhm.
Pan Jacek nie może blokować działalności społecznej organizacji w imię tego, że chciałby, ma taką ideę fix mieszkania w miejscu zabytkowym. Pan Jacek Jakubiec złożył w formie aktu notarialnego oświadczenie o tym i się zobowiązał wobec gminy, że zamek zostanie udostępniony społeczeństwu w pełnym zakresie. Cytuję, w pełnym zakresie, to znaczy nie wyłączając żadnych części tego obiektu. Tymczasem pan Jacek Jakubiec w tej chwili zajmuje tą jego jedyną część, która jest rewaloryzowana w 100%. Więc jakkolwiek zabytek jest zrewaloryzowany zaledwie w 60%, czy jest tam jeszcze mnóstwo pracy do zrobienia, to ta część, która byłaby potencjalnie najbardziej atrakcyjna dla osób zwiedzających, jest zajęta na cele prywatne byłego prezesa. Otóż my mamy zamiar z tą prywatą na zamku wreszcie skończyć. Nie może tak być, żeby z zamku dla celów prywatnych korzystali członkowie władz aktualni lub byli. Jest to sytuacja niedopuszczalna i w świetle zawartych umów, jak i z czysto moralnego punktu widzenia. Dlatego my tej sytuacji nie możemy i nie będziemy tolerować. To jest pierwsza rzecz. Druga, w tej chwili na zamku rzeczywiście trwają intensywne prace remontowo-naprawcze i fundacja je planując miała pełne prawo zakładać, że po upływie okresu wypowiedzenia lokal będzie wolny od lokatorów.
Panie prezesie, są jakieś możliwości porozumienia i czy obie strony ewentualnie dążą do zawarcia takiego porozumienia? No bo sytuacja nie jest najciekawsza, a to chyba szkodzi zamkowi, przede wszystkim fundacji.
Zdecydowanie nam zależy na porozumieniu. Jestem daleki od toczenia z kimkolwiek, jakichkolwiek wojen. Jestem osobą, która zawsze szuka rozwiązań. Jestem otwarty na wszelkie propozycje.
Oczywiście muszą się one mieścić w granicach prawa i zawartych umów. Więc tutaj kwestia mieszkania pana Jakubca we Dworze Czarne została rozstrzygnięta już wcześniej, zresztą przez niego samego, bo to sam pan Jacek Jakubiec, pełniąc jeszcze funkcję prezesa, zobowiązał się względem gminy, że zamek zostanie udostępniony społeczeństwu w pełnym zakresie. Poza tym jesteśmy otwarci na rozmowę na każdy temat i szukania dowolnych rozwiązań. Zresztą najlepszym tego dowodem jest ostatnia korespondencja mailowa pani Grażyny Szczepaniak, która
Prezes fundacji.
członka zarządu, która wyszła z ofertą wobec pana Jakubca, rzeczywiście podkreślając to, że ta sytuacja przede wszystkim nie szkodzi zamku, a tymczasem wszystkie strony deklarują, że zamek jest dla nich najważniejszy.
Członka zarządu. Panie prezesie, no ale w takim razie pozew, który został przez pana, przez fundację złożony w ubiegły piątek, również nie doprowadza do złagodzenia sytuacji, bo władze miasta podejrzewam, że mogą również później szukać ewentualnego wyjścia z tej sytuacji na podobnej zasadzie.
Pozwy cywilnoprawne dopiero będą składane. Wcześniej wspomniałem o postępowaniu karnym i akcie oskarżenia. Każdy ma społeczny obowiązek zawiadomić o popełnieniu przestępstwa. My z tym się nie śpieszyliśmy. To pan Jacek Jakubiec już czterokrotnie zawiadomił prokuraturę o rzekomym popełnieniu przeze mnie przestępstw. W żadnym z tych wypadków prokuratura nie wszczęła nawet śledztwa. Natomiast nawet kiedy będzie sprawa toczyć się przed sądem, też tam będą sprzyjające okoliczności do zawarcia ugody. Ona jest zawsze możliwa i my jesteśmy na nią otwarci. Zresztą szczerze powiem, że mam ogromną nadzieję, że kiedy spotkamy się wszyscy w sądzie przed niezależnym arbitrem, kiedy wszyscy będziemy mogli zapoznać się z aktami sprawy, zobaczyć dokumenty, każda z osób kształtować swoją wiedzę na temat sprawy na podstawie dokumentów, a nie tylko tego, co usłyszała od tej lub innej osoby, będzie autentyczne pole i przestrzeń do tego, żeby się porozumieć.
Panie prezesie, to tak chyba mamy nadzieję wszyscy, że sytuacja ulegnie wyjaśnieniu w najbliższym czasie, ale ja bym chciał powrócić jeszcze do jednej istotnej sprawy, a mianowicie tej funkcji nowej, którą Dwór Czarny miałby nabyć, czyli Parku Rycerskiego. Jak to miałoby wyglądać? Bo do tego rzeczywiście potrzebne są porozumienia z innymi organizacjami. Pan mówi, że z niemiecką i z czeską stroną takie porozumienia są prowadzone, no ale bez funduszy ze strony polskiej tego się nie da załatwić, przeprowadzić.
W tej chwili fundacja jest w sytuacji finansowej, która pozwala jej na rozpoczęcie niezbędnych prac przygotowawczych i mamy pierwsze porozumienia z osobami, które zadeklarowały Finansowanie tego przedsięwzięcia. Ma ono ruszyć już na wiosnę, ale rzecz jasna wymaga tutaj, sytuacja ta wymaga wielu prac już w tej chwili i one trwają. W tej chwili wokół zamku porządkowany jest teren. W ciągu miesiąca czasu wywieźliśmy kilka kontenerów odpadów i gruzu, bo był ten teren wokół zamku bardzo zaniedbany, jak również i w samym zamku, czyli trwają intensywne prace naprawcze przy instalacji grzewczej. Niebawem ruszą prace dekarskie. Natomiast już w tej chwili, ku mojemu dużemu zadowoleniu, mamy, co prawda wciąż jeszcze tymczasową, ale nową bramę, która zastąpiła wcześniejszą zbitą z desek i dykty.
Tak więc te sprawy idą, można powiedzieć, w kierunku takim, aby to przedsięwzięcie być może w przyszłości przynosiło już pewne zyski również dla Fundacji Kultury Ekologicznej.
Może nie tyle zyski, ile było źródłem stabilnego finansowania.
No właśnie, bo pieniądze są potrzebne, żeby to wszystko działało.
Fundacja, tak. No to jest elementarna, podstawowa odpowiedzialność zarządu fundacji, aby tak pokierowała jej sprawami, aby fundacja miała swoje źródła przychodów. Rzecz jasna, ten park ma służyć tym dwóm funkcjom, znaczy być narzędziem realizowania celów statutowych fundacji, ale tak samo być źródłem finansowania jej kosztów. Ten park ma być czymś wielowymiarowym i może zaskoczę Pana, jeśli powiem, że naszą główną grupą docelową to są dzieci. Fundacja postanowiła zwrócić się w stronę dzieci i młodzieży. Widzimy bowiem po przeprowadzeniu zresztą badań rynkowych, że w tej chwili oferta w sferze kultury i edukacji jest pod tytułem Rodzice świetnie się bawią, dzieci się nudzą. My chcemy to odwrócić. Dzieci świetnie się bawią, rodzice się nie nudzą. Chcemy, żeby dzieci mogły zobaczyć, że można toczyć walkę na śmierć i życie, ale przestrzegając zasad. Żeby dzieci mogły dotknąć tego, co naturalne i zobaczyć, jak w piękny sposób można tworzyć użytkowe twory, z których korzystamy my jako ludzie. Park ma być z jednej strony miejscem inscenizacji historycznych bitew, turniejów, obrzędów, z drugiej zaś strony ma mieć wymiar praktyczny, gdzie dzieci, ale także dorośli będą mogli korzystać z warsztatów tkackich, garncarskich, zielarskich. Wszystko to jest zresztą ukierunkowane w dalszej perspektywie na tworzenie platformy do edukacji rzemieślników w ginących zawodach, które obecnie są bardzo wymagane właśnie w sferze ochrony i konserwacji zabytków.
Wszystko to brzmi bardzo ciekawie. A na zakończenie naszego programu widzi Pan w ogóle możliwość porozumienia z władzami miasta, z panem Jakubcem, a z panem Jakubcem na przykład na zasadzie powrotu jego do władz zarządu Fundacji Kultury Ekologicznej i wspólnym przyszłym działaniu. Jeżeli to wchodziłoby w rachubę, byłoby możliwe również, byłaby możliwa do uzyskania zgoda pozostałych członków zarządu?
Zdecydowanie widzę taką możliwość. W tej chwili zaproponowaliśmy panu Jakubcowi, aby włączył się na powrót w działalność fundacji, przede wszystkim na polu spisania monografii zamku, co zresztą sygnalizował mi jest jego marzeniem i pragnieniem, więc fundacja by z radością przyjęła, gdyby się tego zadania podjął i jesteśmy otwarci, żeby pana Jakubca w tym wspierać.
Czyli nie ma tutaj toczenia
Pan Jacek Jakubiec rzeczywiście z naszej strony nie.
walki na śmierć i życie, jeżeli mogę to tak powiedzieć.
Jakkolwiek pan Jacek Jakubiec pomówił nas i zniesławił, to dla mnie nie jest to przeszkodą, aby się pogodzić.
No, czekamy na dalszy rozwój sprawy. Dziękuję panu za wizytę w naszym studio.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.
A państwu chciałbym przypomnieć, że gościł u nas dzisiaj pan Jarosław Bogulak, wiceprezes zarządu Fundacji Kultury Ekologicznej we Dworze Czarnym. Do zobaczenia.